Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym tutorialu pokażę Ci tak zwane Spring-Loaded Tool Shortcuts, czyli jak tymczasowo przeskakiwać z jednego narzędzia do drugiego w programie Photoshop. Jak wszyscy wiemy, każde narzędzie tutaj ma przypisany jakiś skrót klawiaturowy. Dla brush czy dla pędzli jest to B, dla pen, narzędzia Pen Tool jest to P, dla Rotate Tool jest to R i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście możemy sobie przyciskać, czy tam zmieniać każde narzędzie, wybierając tutaj ikonkę bądź na klawiaturze literkę. Pytanie jest, w jaki sposób przejść z jednego narzędzia do drugiego tymczasowo. Można tego dokonać, przykładowo tworzymy sobie jakąś ścieżkę, no i doszliśmy do miejsca, w którym chcielibyśmy obrócić nasze zdjęcie, aby ułatwić dostęp do pewnych elementów naszego obrazka. Co trzeba zrobić? Trzeba po prostu wcisnąć na klawiaturze i przytrzymać klawisz R, przykładowo jak chcemy obrócić zdjęcie, czy jakiegoś innego dowolnego narzędzia. Mamy wciśnięty klawisz R, lewy przycisk myszki przyciskamy, wciśnięty lewy przycisk myszki, obracamy, prawda, nasze zdjęcie o określony kąt, puszczamy klawisz myszki i puszczamy R. Jak widać, narzędzie z Pen Tool przeskoczyliśmy szybko na kilka sekund do Rotate Tool, obróciliśmy nasz obrazek, następnie przeskoczyliśmy i wróciliśmy z powrotem do Pen Tool, gdzie możemy bardzo szybko kontynuować tworzenie naszej ścieżki, czy zaznaczenia, czy dowolnego innego narzędzia, z którego korzystamy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym tutorialu.